Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
A ponieważ dzisiaj Dzień Dziecka, to i nasi goście wyjątkowi. Leszek Blanik, parlamentarzysta i sportowiec, i jego siedmioletni syn Artur Blanik. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witamy. Ja muszę powiedzieć, że ja mam tremę, bo ja jeszcze z, taki, z taką poważną osobą jak Artur to nigdy nie rozmawiałam. Dzisiaj sobie tutaj w radiu rozmawiamy o różnych takich słowach, które pamiętamy z dzieciństwa. Czy pan Leszek pamięta jakieś swoje słowa z dzieciństwa, które przekręcał? Mama coś opowiadała?
Z tego co pamiętam, to na przykład na kotlet mówiłem koklet, ale to chyba większość dzieci tak w ten sposób mówi.
A co Artur? Artur coś przekręca? Czy mówi już jak poważny facet? No może tata, bo pewnie Artur nie pamięta, co tam przekręca.
Artur chyba nie pamięta, ale Artur, muszę powiedzieć, że to, co zawsze go cechowało od, od, od najmłodszych lat, chociaż w zasadzie ma niespełna siedem, w związku z tym tak naprawdę cały czas jest w, w młodych latach, to, to to, że dosyć wyraźnie raczej mówił, w związku z tym jakby tam tych problemów jakichś specjalnych z tym mówieniem nigdy nie było, ale oczywiście jako małe dziecko zawsze gdzieś tam pewnie jakieś słowa przekręca, których teraz już też sam nawet nie pamiętam, bo jednak lata lecą.
Mhm. Co, lubicie razem przebywać? Co robicie razem, Artur? Co jest najfajniejsze z tatą, jak się robi?
Lubimy koncertować i razem yy, oglądać ze sobą bajki.
A co to znaczy koncertować? Jak wy koncertujecie?
To po prostu tak weźmiemy instrumenty, włączymy y, płytę i do oglądania, jaką, jaki zespół chcemy koncertować i po prostu bierzemy instrumenty i śpiewamy.
Aha. A ty na czym grasz wtedy?
Ja wtedy śpiewam
Wokal.
A, śpiewasz. A co najlepiej lubisz śpiewać? Jaki zespół najbardziej lubisz?
Michaela.
Michaela Jacksona?
Tak. Artur, a tata co robi wtedy, jak my koncertujemy?
Mhm.
Ty włączasz światła, masz mikrofon ze stojakiem, tak? A tata co robi?
A tata jest na gitarze i jest dziewczyną.
A, jest dziewczyną? Ale co?
No tak, zależy, bo jaki, jaki zespół gramy, nie? Bo jak gramy Johna Bon Joviego, Bon Jovi, to jestem wtedy kim?
O,
Chłopcem.
Chłopcem.
to wtedy akurat chłopcem.
A kto gra na gitarze u, u Richiego Sambory? A czy u tego, u Bon Joviego? Już powiedziałem w zasadzie. <laughs>
Słuchaj, to ty jesteś przyzwyczajony do mikrofonu. Ty masz mikrofon w domu, a ja myślałam, że to dla ciebie pierwszy raz. Co, Artur? Jesteś przyzwyczajony?
Mhm.
Dobrze, a powiedz mi, twój tata jest politykiem ostatnio, tobie się to podoba, że jest posłem?
Tak.
Tak, a co ci się w tym podoba?
Byłeś w Sejmie?
Znaczy nie podoba mi się to.
Aha, jednak nie.
A czemu ci nie podoba?
No bo zawsze tata nie ma dla nas czasu, takie tam.
Aha, czyli co, jak był sportowcem, to miał więcej czasu?
Mhm.
Mhm, no i co tata na to? Proszę taty.
Nie no, zgadzam się z moim synem w stu procentach tego czasu. Na pewno ostatnio nie jest więcej. Aczkolwiek kolejne doświadczenie życiowe daje mi do zrozumienia, że, że jednak trzeba nauczyć się odmawiać pewnych, pewnych, pewnych imprez, udziału w pewnych przedsięwzięciach.
Ale co, żałuje pan, że został pan posłem?
Nie, nie, absolutnie nie. Natomiast, natomiast muszę nauczyć się troszeczkę, e, pomimo tego, że jak byłem sportowcem i było bardzo dużo czasu zajętego, to w tej chwili, e, kiedy jestem parlamentarzystą, to tego czasu jest jeszcze mniej. I, i, i staram się jak najwięcej czasu poświęcać rodzinie właśnie w weekendy. I staram się sobota, niedziela, aby była całkowicie wolna. Natomiast jakby ten czas też jest zajęty, ponieważ oprócz tego, że, że, że jestem posłem, to, to jeszcze pracuję na sali z dziećmi. I, i jakby te popołudnia też są zajęte, ponieważ trenuję na sali gimnastycznej.
No właśnie, a jak to jest, jak Artur jest synem Leszka Blanika, sportowca, to znaczy, że kocha sport? Co? Jak to u ciebie jest z tym sportem? Lubisz sport?
Nie.
Nie? A piłka nożna?
Mm-mm.
Też nie? A skakanie przez kozła tak jak tata też nie?
Mm-mm.
No ale czasem chodzimy na salę, prawda? Tak? I co wtedy tam robisz na sali?
No mogę zaprosić swoich przyjaciół.
A to jak to jest, że tata nie przekazał tej miłości do sportu synowi? Proszę taty.
A nie wiem, chyba u Artura od... od... Ja pamiętam, kiedy, kiedy Magda była w ciąży, to, to ja zawsze bardzo głośno słuchałem muzyki, rockowej muzyki. Jeździliśmy, Artur bardzo energicznie w brzuchu jeszcze reagował na tę muzykę. Kiedy się urodził, zasypiał, kiedy popołudniami nie, nie dawałem sobie rady, żeby go uspać. Kiedy wracałem po pierwszym treningu, to wtedy usypiałem Artura, jak już się urodził, u mnie na, na, na rękach, oglądając i słuchając muzyki Bon Joviego. Tak zasypiał i tak mu chyba zostało. Później to Artur uwielbia różnego rodzaju teatrzyki, lubi grać różnego rodzaju role. Zresztą w przedszkolach zazwyczaj gra te, tak, takie te większe role mające na, jakby w tym, w tym, wśród, wśród swoich rówieśników i, i także myślę, że Artur jakby idzie w kierunku bardziej tym artystycznym. Być może, oczywiście to za wcześnie, żeby cokolwiek na ten temat jeszcze mówić.
A. Artur, a kim ty byś chciał być, jak będziesz dorosły, wiesz już?
Muzykiem.
A, muzykiem. A jak takim muzykiem jak kto na przykład?
Jak Michael. Chcę być zastępcą Michaela.
A. To świetnie, a tata by chciał, żeby kim Artur był? Tata ma takie swoje jakieś marzenie.
Sportowcem.
<laughs> Nie no, oczywiście każde dziecko musi się usprawniać. Tak samo tutaj Artur i chodzi na lekcje pływania i czasem zabieram go na salę gimnastyczną. Natomiast
W piątek chodzę na basen.
Okej. Czy dzisiaj?
O, to dzisiaj. Czy dzisiaj będzie Dzień Dziecka? Czyli jak Dzień Dziecka, to nie idziemy?
Dzisiaj jest Dzień Dziecka. Dzisiaj w przedszkolu będziemy przebrani za piratów, bo już poszukujemy skarbu. I również y, idę dzisiaj na basen.
Mm, to świetny plan.
No tak, i, i tak jak mówię, ja, czy ja, ja przez swoje całe życie nie tylko zajmowałem się sportem, interesowało, interesowało mnie wiele rzeczy, od polityki po, po, po film, teatr, muzykę i w związku z tym ja myślę, że, że moim marzeniem może byłoby, żeby Artur w przyszłości był aktorem albo dziennikarzem, czy sportowym, czy, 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 czy...
Mm. I co ty na to? Bo tata mówi, że aktor albo dziennikarz, nie Michael Jackson. Jakoś się dogadacie, myślisz?
Nie wiem.
To jest jego wybór.
A co mama mówi? Mama którą, czyją stronę trzyma? Artur wie, czy nie?
Nie wiem.
A, nie wiesz. A gdzie mama dzisiaj? W pracy? O, tu cisz.
Nie, bo jest w ciąży.
A, czy Artur powiedział za dużo? <laughs>
Nie no, oczywiście w jakiś sposób nie obnosimy się z tym. Rzeczywiście Magda przebywa na zwolnieniu, jest już bliż, zbliżamy się powolutku. W sierpniu prawdopodobnie będą narodziny drugiego syna, także.
A, i jak będzie miał na imię twój brat? Artur?
Jeszcze nie wiem, tata chce Leszka, ja chcę Olafa z mamą.
A, no to macie więcej głosów, prawda?
Tu...
Dwa. Żeby to...
Ale tata, taty liczy się podwójnie.
A, to się podwójnie.
<laughs>
Cieszysz się, że będziesz miał brata?
Tak.
I co będziesz z nim robił? Grał w zespole? Czy może w piłkę nożną?
Nie, będę go uczył.
<laughs> Będziesz go uczył? Panie Leszku, jest pan politykiem?
Bo jak, bo jak mały będzie miał, miał trzy latka, no to ja wtedy będę miał dziewięć.
No to mm. będę bardzo dużo, to możesz już go bardzo wielu rzeczy nauczyć. Panie Leszku, pan ostatnio w polityce i w Platformie Obywatelskiej, jakbym zaryzykowała takie twierdzenie, że e, politycy rządzący nie za bardzo dbają o polskie rodziny. To co pan powie?
Ja myślę, że, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, w jakiej sytuacji w tej chwili jest, jest nie tylko Europa, myślę, że cały świat i, i na pewno trudniej jest w tej chwili dbać e, w ogóle o, o społeczeństwo. E, Natomiast, natomiast jednego, o jednym można zapewnić, że naprawdę te dyskusje wewnątrz Platformy są dosyć żywiołowe na temat tego, jak ma wyglądać przyszłość nie tylko Platformy, ale i całego, całej przyszłości, przyszłość Polski. I, i na pewno każdy z nas robi wszystko, żeby, żeby jednak wspomagać te rodziny i
No dobrze, ale to tak konkretnie. Urodzi się panu teraz drugi syn.
tak.
Żona będzie mogła zostać w domu jak długo?
Stać was na to, żeby mogła długo siedzieć z synem?
No oczywiście, że, że jeżeli chodzi o, o, o nas, to jest to akurat zabezpieczenie od, od kilku lat, jeszcze nim zostałem posłem. W związku z tym jakby z tym nie ma problemu, ale oczywiście ja przypomnę, że, że jeszcze w poprzedniej kadencji dużo zrobiono, jeżeli chodzi o, o też pomoc w zakresie tego pozostania na tym opiekuńczym urlopie dla, dla mężczyzn. W związku z tym jakby też te szanse są też w jakiś sposób.
A pan się wybiera na tacierzyński?
Nie no, ja myślę, że jeżeli chodzi o nasze, nasze małżeństwo, to, to żona zapewne lepiej opiekuje się synem. Natomiast bardzo jednak istotną rolą jest rola mężczyzny i ojca w domu i, i ja też sobie zdaję z tego sprawę, że jak najwięcej czasu trzeba poświęcać dzieciom. No i tak jak Artur wspomniał, tego czasu poświęcam na pewno za mało niż go potrzeba, ale wszystko przede mną.
No właśnie, niedługo będzie pan jeszcze miał więcej, że tak powiem, obowiązków. Miejmy nadzieję oczywiście. Na pewno mama ma nadzieję. No Artur będzie dzisiaj w przedszkolu, to wiemy. A jak tata spędzi Dzień Dziecka? Macie jakieś plany potem?
<clears throat> Ja dzisiaj mam dzień zupełnie zajęty. Mam dwa festyny dla dzieci z różnych rodzin, rodzin patologicznych i, i rodzinne, takie wspólne rodzinne spotkania, na których jakby będę uczestniczył. Natomiast wieczorem niestety muszę wyjechać do, na południe Polski na zawody gimnastyczne. Także tutaj całość spada na, na, na żonę. Natomiast kiedy wrócę w weekend, będziemy wspólnie spędzać czas. Zazwyczaj wyjeżdżamy za Gdańsk, tam mamy na Kaszubach, pięknych Kaszubach, mamy wspólny domek, gdzie odpoczywamy.
Artura, powiedz mi, a ty masz jakieś marzenia? Co ci się marzy? Co byś chciał? Gdzieś chciałbyś być, coś zobaczyć?
Chciałbym... Yy, jeszcze nie wiem.
Hmm? Hmm. Michaela Jacksona pewnie spotkać, co? Ale to już jest niestety niemożliwe.
Możliwe, możliwe,
Jak możliwe?
że umrę i pójdę do nieba i go
Oj.
A, widziałeś?
zobaczę.
Proszę bardzo.
Pięknie, pięknie.
Słuchaj, ja, ja mam niespodziankę jeszcze, poczekaj, bo, bo y, chciałabym, żebyśmy może wszyscy posłuchali, jak ty śpiewasz, Artur, no bo tyle o tym Michaelu Jacksonie mówiliśmy, to może chociaż jakąś próbkę byś dał, co?
To że... Zaśpiewasz? Zaśpiewasz nam coś? No zobacz, mamy tu mikrofon.
Może usłyszy nas jakiś znany producent muzyczny, słuchaj, i stwierdzi, tak,
Może Irę, co?
Ale to nie jest Radio Z.
to jest ten człowiek. To nie, <laughs> ale...
No nie, to jest Radio Gdańsk, tu też się śpiewa. Spróbujesz coś zaśpiewać?
No może Irę, masz siłę, masz wiarę, może albo coś.
No.
No spróbuj.
No spróbuj. Tak tylko dla nas.
Nie? No to słuchaj, to może wybierzesz jakąś piosenkę Michaela Jacksona na koniec. Pan realizator zagra specjalnie dla ciebie, na Dzień Dziecka. Jaką piosenkę Michaela Jacksona zagrać dla ciebie? Masz jakąś ulubioną?
To
Billie Jean na przykład, Black or White? Co lubisz?
może być Black or White?
Bilet może.
Tata może pomoże. Co tam najczęściej krzyczycie?
Widać?
No.
No, Artur, wybieraj szybko.
Trzy, dwa, jeden.
Mm. Dangerous.
O, bardzo proszę, panie realizatorze, mamy coś takiego. Jeszcze raz powiedzmy, Danger World.
Dangerous.
Dangerous.
Dangerous, po prostu, dobra, sprawdźmy w takim razie, czy mamy na swojej liście. Jeśli mamy, to zagramy.
Zagramy teraz, czy za chwilę?
Zagramy już teraz, jak tylko znajdziemy. A jak nie, to czy możemy zmienić na coś innego ewentualnie? Bo lista krótka.
Bo wszystkie fajne są, prawda?
Dobra, to coś spróbujemy.
Dobrze. To ja ci życzę, żeby to dzisiaj był bardzo fajny Dzień Dziecka i żeby tata szybko z tego południa wrócił i żeby więcej czasu z tobą spędzał, prawda?
Mhm.
No to tatę trzymamy za słowo. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję, że byliście z nami.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Leszek Blanik i jego syn, siedmioletni syn Artur Blanik z marzeniami o przyszłości na scenie. No to już teraz Michael Jackson.